Puls Regionu. Od poniedziałku do piątku od godziny szesnastej.
Jest dokładnie szesnasta dwanaście, a zatem ostatnie wydanie w tym tygodniu Pulsu Regionu przed nami. Szanowni Państwo, zgodnie z pewną zasadą, którą wprowadziliśmy w minionym tygodniu, także i dzisiaj to piątkowe nasze spotkanie w Pulsie Regionu będzie miało charakter nieco podsumow- podsumowujący. Porozmawiamy o tym, co mogło, ale na szczęście na razie nie zdarzyło się w przypadku tarnowskich Azotów. To po pierwsze, a po drugie porozmawiamy o Euro dwa tysiące dwanaście, ale w kontekstach pozasportowych. A Państwa i moimi gośćmi dzisiaj w studio są ksiądz Maciej Górak. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam serdecznie.
I jak to zwykle bywa, przy okazji podsumowań znany tarnowski dziennikarz Jerzy Kosiba, reprezentujący zresztą od lat tygodnik Temi.
Dzień dobry, witam.
No to, szanowni moi goście, wobec tego spróbujmy porozmawiać o tym, co mogło na szczęście nie zdarzyło się, jak, na, jak dotąd w przypadku tarnowskich Azotów. Przypomnę, grupa Azoty to trzeci producent nawozów w Europie, a Akron jakby, używając pewnego porównania, oto wysłannik ze wschodu na zasadzie imperium kontratakuje. Przesadziłem, Jerzy, tak?
No zdecydowanie. To oferta na zakup azotów to jest zwykła gra giełdowa. To są po-, poważne biznesy, poważne interesy na, w skali międzynarodowej i tu nie można mówić o jakimś wrogim przejęciu, bo to przesada. No.
Ale jednak były minister skarbu Aleksander Grad mówił, że to, że, że to ma taki charakter.
On może tak mówić. <laughs> Ja na to się nie pokuszę. Nie, ale uważam, że tak, że to ma plusy i minusy wbrew pozorom, bo, bo oczywiście za wcześnie moim zdaniem na to, żeby sprzedawać azoty, które mają jeszcze możliwości, e, także i operacyjne, także i finansowe, żeby się rozwijać e, jako firma własna, a nie, nie sięgać po, po obcy kapitał. E, Ale z drugiej strony pamiętajmy o tym, że Akron ma coś, czego Azoty nie mają i o co się starają od jakiegoś czasu, między innymi chcąc przejąć kopalnię siarki, mianowicie surowce. I tutaj w kontekście, nie wiem, najbliższych dziesięcioleci taka baza surowcowa w postaci właśnie własnych zasobów to niebagatelna sprawa dla, dla takich firm jak Azoty. I, i w tym kontekście należy się zastanowić, czy, czy faktycznie tak w, samo zło by się wiązało z tym, z tym przejęciem rosyjskim.
Właśnie o to chciałem cię zapytać. Kontynuuj ten wątek.
Ja, ja uważam tak, dobrze się stało, mam nadzieję, że tak będzie, że, że teraz jeszcze Akron nie przejmie Azotów. Azoty mają możliwość, żeby się rozwijać, chcą jeszcze kupić czeską Spolanę, chcą jeszcze właśnie kupić Siarkopol dawny.
I stanowiłyby faktycznie no, potężną firmę chemiczną w Europie i potężną firmę w, w Polsce, jako jedna z większych firm. Jeśli mówimy o grupie kapitałowej, to byłaby faktycznie jedna z większych firm w Polsce. I, a cały czas ma siedzibę w Tarnowie. A co by się stało, gdyby na przykład Akron przejął i siedziba byłaby zupełnie gdzie indziej? Dlatego na pewno ten aspekt lokalny jest najważniejszy dla nas i z tego punktu widzenia ja jestem zadowolony, że Azoty zostają w Tarnowie i zostają w polskich rękach.
Ksiądz Maciej Górak.
Tutaj myślę, że został taki ważny wątek podjęty, mianowicie lokalności. To są ciągle Azoty w Tarnowie i, i kwestia całego finansowania, kwestia potencjalnych podatków, prawda, zysków, tego wypracowanego kapitału to ciągle pozostaje tutaj i to jest niebagatelne. A odnośnie surowców, o których pan Jerzy wspomniał wcześniej, to ma też drugi, drugi wątek, mianowicie Azoty są potencjalnym odbiorcą na przykład gazu łupkowego, je-, jeśli by do tego oczywiście doszło. W momencie, kiedy przejmuje, przejmuje je rosyjska firma, no pewnie nie bardzo chcieliby, nie bardzo chcieliby korzystać z zasobów polskich, a pewnie chcieliby transportować gaz od siebie. Tak przypuszczam.
Szanowni moi goście, ale doskonale wiemy, że głównym graczem w całym tym procesie jest Skarb Państwa. W posiadaniu Skarbu Państwa jest ponad trzydzieści dwa procent. Oczywiście, że są jeszcze pokaźni akcjonariusze, ale to decyzja Skarbu Państwa może zaważyć, co się z tym zdarzy w przyszłości.
No i z tego punktu widzenia byłem spokojny na razie o, o byt Azotów jako firmy polskiej, ponieważ Skarb Państwa zaakceptował swego czasu, nie było to tak dawno, bo parę lat temu, program rozwoju branży chemicznej. I między innymi tam zostało zapisane, jakie poszczególne firmy przyjmą drogi rozwoju. Azoty realizują je dosyć konsekwentnie, rozwijają się, kupiły firmę niemiecką, kupiły przecież Kędzierzyn-Koźle i kupiły Police, więc z firmy, która no, parę lat temu tak mówiono, że być może zostanie sprzedana za przysłowiową złotówkę, bo takie były potężne potrzeby inwestycyjne i takie był, taki był zły stan finansów firmy, nagle stała się jednym z potentatów na polskim rynku, a to się odbija właśnie o tym, o czym mówił ksiądz, czyli na, na, na tym, że więcej podatków płynie do, do, do miasta, więcej, więcej, os- więcej zarabiają osoby, które tu mieszkają, tutaj w okolicach. Także to, to ma aspekty wielorakie i ja myślę, że ja myślę, że dobrze się stało na razie. Chociaż decyzji tak naprawdę nie ma. Pamiętajmy, że dopiero dwudziestego drugiego czerwca będzie wiadomo, czy Akron skupi te akcje, czy też nie.
A no właśnie. Ale kontynuuję, jakby tutaj taki wątek, powiedziałbym, sentymentalno-ekonomiczny. Już, już powiem dlaczego. Ponieważ my Polacy albo mamy do kogoś sentymenty, albo, albo nie mamy.
Jak sądzicie, jak sądzi ksiądz, od którego za momencik zaczynamy i ty też, Jerzy, cię poproszę o wypowiedź, wiadomo, że w jakiś sposób e, grupą Azoty są zainteresowane firmy takie jak Dow Chemicals, B A S F, Solvay Group. Czy wobec tego lepiej by było, aby tamte koncerny weszły na nasz rynek? Czy też może lepiej, żeby za jakiś czas Akron albo może inny potentat ze wschodu na odpowiednich warunkach zainteresował się naszą firmą?
Ja myślę, że tutaj pierwszą rzeczą jest to, co już zostało powiedziane. Wszystko wskazuje na to, że dziś jest za wcześnie na, na sprzedaż azotów. To byłaby, no, chyba, wydaje się, chybiona decyzja, ponieważ azoty świetnie się rozwijają. Jak popatrzymy na słupki wykresów giełdowych, to poza Policami w tym momencie wszystkie, wszystkie części grupy Azoty, one, one zwyżkują. I to jest, to jest wielki plus. Azoty się rozwijają, tak jak pan Jerzy mówił, konsekwentnie realizują politykę rozwoju i wydaje się, że kto by nie był w tym momencie potencjalnym nabywcą, na to jest chyba za wcześnie.
Jasne, ale ja jednak, jednak <laughs> przyprę, przyprę do muru, tak.
Czy, czy wschód, czy inny, tak?
Wolałby ksiądz, żeby to był na przykład B A S F czy Akron?
Powiem szczerze, mnie osobiście interesowałoby tylko to, kto da, kto da lepsze warunki, to znaczy kto pozwoli na to, żeby Azoty jednak się rozwijały, a nie zostały w jakiś sposób zamknięte, zminimalizowane, zmarginalizowane.
Jerzy.
Ja, ja też nie mam tutaj żadnych złudzeń, że, że z czasem to będzie nieuniknione, że jakiś udziałowiec przejmie większościowy pakiet akcji Azotów. Nie mam tutaj też żadnych takich preferencji, że wolałbym zachodnią firmę. Przypomnijmy przecież, że już Niemcy chcieli kupić przez P C C Azoty wcześniej i B A S F był zainteresowany, i norweska firma była zainteresowana. Także myślę, że Azoty wciąż są łakomym kąskiem i, i takich ofert na kupno akcji będzie się pojawiać pewnie nie w najbliższych miesiącach, a w najbliższych latach więcej. I myślę, że jak Azoty już będą na takim stadium rozwoju swojego i tych zakończenia modernizacji, że tak naprawdę cena uzyskana będzie satysfakcjonować państwo, to wtedy bez problemu Skarb Państwa sprzeda te akcje.
Ale jeszcze raz podkreślmy, myślę, że życzenie wszystkich słuchaczy, a nas na pewno w studiu jest takie, aby to było jak najkorzystniej i jak najwięcej dobra dla nas tutaj z tego popłynęło.
Oczywiście pamiętajmy o tym, że sporo akcjonariuszy to są pracownicy Azotów i dla nich im wyższa cena akcji, tym więcej pieniędzy w kieszeni. Także to też jest taki drobny aspekt, ale ważny.
A czym więcej, a czym więcej pieniędzy w kieszeni wśród właśnie akcjonariuszy Azotów z Tarnowa, tym lepiej dla regionu.
Dokładnie.
A już za chwileczkę o Euro dwa tysiące dwanaście w kontekstach pozasportowych.
Za godzinę i dwadzieścia siedem minut zabrzmi gwizdek na Stadionie Narodowym w Warszawie i rozpocznie się mecz, którym już żyjemy, Polska-Grecja, ale w kontekście euro ja bym tych kilka minut chciał po, poświęcić raczej, że tak powiem, w klimatach pozasportowych. Teraz poproszę księdza Macieja Góraka. Jak ksiądz myśli, czy... Znaczy nie wiem, czy w ogóle, w ogóle można to tak rozdzielać, bo ja osobiście powiem tak, chciałbym, żeby wszystko dobre zdarzyło się tutaj w Polsce, żeby o nas mówiono i jest to dla mnie, a podkreślam, jestem od dzieciaka zagorzałym kibicem futbolu. Jest to dla mnie bardziej ważne niż efekt końcowy, niż wynik sportowy.
Wydaje się być słuszne. Wynik kolejnych meczy, bo ufam, że będą kolejne, <laughs> nie tylko dzisiejszy naszej reprezentacji. Wynik kolejnych meczów oczywiście będziemy się tym ekscytować, będziemy to przeżywać, będziemy niewątpliwie kibicować, czy to oficjalnym, śpiewając oficjalny hymn, czy jakiekolwiek inne, inne zagrzewki stosując. To nas na pewno ekscytuje i jest to zrozumiałe, ale, ale wydaje się, że Polska, byłoby pięknie, tak jak pan, jak, jak rozmawialiśmy poza anteną, jak pan mówił, byłoby pięknie, gdyby pozostał ten efekt um, obrazu dobrej, zorganizowanej, przygotowanej i fajnie żyjącej Polski.
Może jeszcze niedoskonałej, bo rzeczywiście wiele, wiele braków jest, ale, ale, ale tej życzliwej, tej jak się słyszy, prawda, z różnych miejsc w Polsce, jak pięknie kibice przyjęli jedną czy drugą reprezentację.
No niedoskonałej, bo jesteśmy ciągle w rozwoju.
To miłe, serce rośnie.
Serce rośnie i to, bar- to bardzo cieszy i, i daje też taką pewną nadzieję, że, że stereotypy Polski jako takiego może trochę kraju zaściankowego, kraju, kraju no może nie do końca jeszcze będącego w Europie, bo niestety tak jesteśmy ciągle traktowani, że te stereotypy będą łamane.
Tak jest. Jerzy, a ciebie zapytam, bo wiem, że od lat te tematy ekonomiczne to są, są ci bliskie. Powiedz, jak sądzisz, jakiś dalekosiężny efekt ekonomiczny tego zdarzenia pod tytułem Euro dwieście dwanaście, dwa tysiące dwanaście może nastąpić?
Obawiam się, że nie. Obawiam się, że niestety popłyniemy strasznie na tym euro, jeśli chodzi stricte o finanse, ale tutaj niezmiernie ważny jest ten efekt, po pierwsze przełamania stereotypów, o którym ksiądz mówił, bo tak naprawdę dopiero te mistrzostwa mogą nam pokazać, tak naprawdę wcześniej z czym kojarzyli Polskę? No może z Wałęsą, z papieżem i tak naprawdę te, te skojarzenia się kończyły, pozytywne. Teraz mamy szansę na to, żeby pokazać, że Nie tylko mamy wielkich bohaterów, wielkie osoby, ale potrafimy też zorganizować porządną imprezę. Nie, nie musimy się wstydzić tego, że, że, że tu są tacy kibice, mamy piękne stadiony. Także to jest naprawdę ważny efekt i on w kontekście paru lat pewnie się przełoży na, ja mam taką nadzieję, na zainteresowanie Polską jako miejscem, gdzie można jechać, gdzie można spokojnie przyjechać z rodziną, gdzie można spędzić czas, gdzie jest sporo ciekawych rzeczy, nie tylko ładne stadiony, ale też i zabytki, różne inne rzeczy. I to będzie ten efekt, który możemy odczuć, bo finansowo, jak już mówią szacunki, no to te miliony tam wzrastają z każdym dniem tych strat, a później jeszcze dojdzie nam jeszcze taki aspekt, że te cztery stadiony piękne i znakomite musimy utrzymać, a to jest też niebagatelny koszt. I jeśli tam nie zarządzający tymi obiektami nie potrafią ściągnąć, nie wiem, jakichś koncertów, jakichś właśnie drużyn piłkarskich czy innych, no to będzie naprawdę kłopot, bo to są horrendalne wydatki. Ale ten efekt zostanie osiągnięty, myślę, że nie w, bezpośrednio w kwestii ekonomicznej, chociaż być może przyjedzie jakiś Abramowicz, który podobnoż wykupił sobie lożę za nie wiadomo ile i on powie, a może tam, może Chelsea to sobie zostawię, a może zainwestuję tutaj, tak, w L K S Wolania na przykład.
Bliżej do Warszawy na przykład, tak? Albo w jakiś inny klub, nie, a nawet niekoniecznie ze stolicy. Jeszcze jedna rzecz, bo oceny mediów europejskich są bardzo pozytywne, jeśli chodzi o Polskę, ale dzisiaj przeczytałem w doniesieniach internetowych, że Süddeutsche Zeitung, no dość opiniotwórcza, opiniotwórczy dziennik niemiecki, napisał, że Polacy mają problem. Ale że tym problemem jest Ukraina, że problemem jest współorganizator, bo w Polsce jest, wydaje się, że wszystko jest zapięte na ostatni guzik.
Ja myślę, że tu nie mamy się co obawiać, bo tym lepiej. Na tle słabego partnera <laughs> wypada się lepiej.
Dla Polski, dla Polski lepiej, tak.
Także, także Polska tutaj no, no błyśnie. No, często tak jest, że, że, że nieraz specjalnie się tak robi, że dobiera się jak gdyby przeciwnika trochę słabszego, żeby samemu lepiej wypaść. No, w tym wypadku nie myśmy dobierali tych, to raczej była inicjatywa ukraińska, w ogóle przypomnijmy same początki, żeby zorganizować wspólne euro, także tu nie możemy narzekać.
Tak, na, naturalnie, oczywiście.
Ja mam nadzieję, że na Ukrainie też nie będzie tak, tak źle, chociaż samo to, że z szesnastu ekip trzynaście wybrało Polskę jako miejsce pobytu, jako bazę, a tylko trzy Ukrainę, no też o czym świadczy. Też tak. świadczy, że jednak ta Polska jest bardziej europejsko postrzegana niż Ukraina.
No i moi goście. Zaczynamy od księdza Macieja Góraka. To musi to pytanie paść. Jaki wynik?
Właściwy.
Właściwy.
<laughs>
Dobrze. Nie drążę. Jerzy?
Ja myślę, że będzie to ciężki mecz. Mówię oczywiście o meczu Polska-Grecja, ale jestem optymistą, jak widać, optymistą i patriotą i no, będę niepoprawnym optymistą i, i zawyrokuję jeden zero dla Polski.
Grecja. No właśnie, bo Jerzy z szalikiem przyszedł tutaj. Oby tak było. Państwa i moimi gośćmi w tej części Pulsu Regionu był ksiądz Maciej Górak i tarnowski dziennikarz Jerzy Kociba. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję, do usłyszenia.
Dziękuję bardzo.